Dzisiaj, dzisiaj dosyć ciekawe wydarzenie i w starostwie, i pod starostwem, i w Centrum Kultury imienia Eugeniusza Poniatowskiego w Drawsku Pomorskim. Co to za wydarzenie i czego dotyczy?
Wydarzenie, które dzisiaj miało, miało miejsce, to wydarzenie o nazwie Łączą nas drzewa. Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Szczecinku razem ze Starostwem Powiatowym w Drawsku Pomorskim oraz z Domem Polska Press, Domem Medialnym zorganizowaliśmy takie, takie wydarzenie, które jest wydarzeniem ogólnopolskim, inicjowanym przez środowisko klimatu, Ministerstwo Klimatu i Środowiska, jako takie wydarzenie cykliczne raz do roku Łączą nas drzewa po to, żeby uświadamiać społeczeństwo o tym, jak ważną rolę dla nas wszystkich pełni las. Chcemy też zaproponować wyjście do lasu, odpoczywanie, odpoczynek w lesie. Zaczyna się sezon turystyczny, więc warto las odwiedzać. No i żeby ten przykład poszedł z góry, to dzisiaj razem w ogrodzie tutaj przy Starostwie w Drawsku posadziliśmy drzewa. Sadzili przedstawiciele różnych instytucji i nadleśnictw, i instytucji poza, po, pozarządowych, ale również przedstawiciele starostwa. Później drugą częścią tego wydarzenia już była debata telewizyjna pod hasłem Bioróżnorodność w polskich lasach. I przez tą debatę przede wszystkim chcieliśmy uzmysłowić, chcemy w ogóle rozmawiać o polskich lasach i uzmysławiać społeczeństwu, jak ważne funkcje społeczne dzisiaj dla nas wszystkich pełni las.
No właśnie, podczas konferencji takie w sumie ważne słowa padały na temat gatunków chronionych, rysia i jeszcze innych. Tak naprawdę było dużo słów powiedzianych odnośnie waszej roli jako Lasów Państwowych w ochronę tych zwierząt. Jak to wygląda?
Powiem tak, ochroną gatunków, jeśli chodzi o gatunki zwierzęce, zajmuje się przede wszystkim Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, chociaż Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Szczecinku, leśnicy angażują się w różnego rodzaju projekty, które często robimy wspólnie, też razem z R D O S iem, razem z różnymi instytucjami, stowarzyszeniami, którym, które są no, stowarzyszeniami przyrodniczymi, którym dobro polskiej natury, przyrody i dobro lasów leży na sercu. Wtedy angażujemy się we wspólne projekty. One często dotyczą poszczególnych gatunków zwierząt. Jest to tak zwana introdukcja tych gatunków, czyli przywracanie środowisku leśnemu poszczególnych gatunków, między innymi na przykład rysia, którego coraz więcej, coraz częściej możemy spotkać w naszych lasach. A, a zadanie mamy niełatwe i między innymi taka, takie wydarzenia jak dziś, czy konferencje, czy debaty służą temu, żebyśmy pokazywali społeczeństwu, że jako dobry gospodarz my mamy trudne zadanie, które polega na tym, że z jednej strony ludzie chcą korzystać z lasu w ten sposób turystyczny, rekreacyjny, z drugiej strony korzystają z lasu, jeśli chodzi o surowiec drzewny, który nam wszystkim do życia jest potrzebny, bo na to czeka i przemysł, i każdy z nas. Jest ponad czterdzieści tysięcy różnego rodzaju przedmiotów zrobionych z drewna, więc one nam na co dzień towarzyszą, ale również ten balans musimy zatrzymać między tym udostępnianiem lasu, a zachowaniem jego najcenniejszych przyrodniczych zasobów. No i właśnie ta, takie debaty jak dzisiaj, ta bioróżnorodność w polskich lasach, Ale czekają nas też inne debaty w, w cyklu Porozmawiajmy na, na, o lesie, porozmawiajmy na temat lasu. One są po to, żebyśmy sobie samym też uzmysławiali, jaką pełnimy rolę, w jakim kierunku zmierzamy, ale też pokazywali społeczeństwu, że ten las jest dla nas wszystkich istotny, ważny, my z tego lasu żyjemy, w nim wypoczywamy, on jest częścią tego naszego życia, ale my jesteśmy jako ci korzystający z lasu częścią przyrody i musimy też tą przyrodę umieć uszanować.
No właśnie, Drawsko to takie dobre miejsce w sumie na tę konferencję. Czy z tego powodu wybraliście Drawsko Pomorskie na miejsce konferencji? Bo przecież Szczecinek też jest niezłym miejscem, jeżeli chodzi o turystykę i lasy.
Mhm.
Eee...
Częstotliwość, właśnie częstotliwość tych różnego rodzaju wydarzeń, imprez, ona najczęściej skupia się na Szczecinku, bo tam jest y, siedziba dyrekcji, ale przecież mamy trzydzieści jednostek, trzydzieści jeden w sumie razem ze składnicą w Białogardzie, ale trzydzieści nadleśnictw i każde nadleśnictwo ma swoją specyfikę, ma swoje bogactwo, dlatego tego typu wydarzenia zaplanowaliśmy również na terenie nadleśnictw, żeby pokazać, Jakie specy-, jaka specyfika jest danego nadleśnictwa, że tam też są lasy bogate. Wiemy, że Drawsko głównie każdemu się kojarzy z poligonem, prawda, że są to tereny leśne, ale też poligonowe, no więc różnego rodzaju zadania dla leśników wynikające między innymi ze współpracy z wojskiem, ale mamy przecież w Drawsku trzecie stado wolnożyjące, nie wiem czy drugie, czy trzecie, jeśli pod względem ilości sztuk, ale mamy wolno, stado wolnożyjące, jeśli chodzi o żubry i tym chcemy się chwalić i chcemy to pokazywać, bo jest to taki model no, zarządzania przez nas, czy prowadzenia tej gospodarki leśnej, którym chcemy się również chwalić za granicą. Jest co pokazywać w Drawsku Pomorskim, jeśli chodzi o zasoby leśne, ale też o zasoby zwierzyny i tego typu konferencje będą się odbywały w różnego rodzaju jednostkach, w nadleś-, różnych nadleśnictwach po to, żeby pokazywać, że nasza dyrekcja jest szeroka, to jest wielkość mniej więcej województwa, więc nasze lasy są przebogate, bo mamy również lasy te nadmorskie, one mają inną specyfikę od tych lasów właśnie gdzieś tam w głębi, w tych środowiskach borowych czy lasowych na terenie, czy poligonów, czy też takich nadleśnictw, które, które mają zupełnie inną specyfikę, jeśli chodzi o, o środowisko leśne. Wszędzie jest bogactwo i ciekawe są rzeczy do pokazania, nie tylko ze względów przyrodniczych czy leśnych, ale również tych takich turystycznych, z których każdy z nas udający się na wypoczynek, na wycieczkę do lasu, czy też na wyjazd turystyczny może skorzystać.
Dzisiaj oprócz ludzi związanych bezpośrednio z lasami państwowymi, z ochroną przyrody, zaprosiliście też innych, tak? Samorządowców. Kogo możemy tu dzisiaj?
Tak, samorządowcy, wiemy, że przykład idzie z góry, prawda? To tak, to tak funkcjonuje, że samorządowcy no, powinni być dla nas przykładem w różnych dziedzinach naszego życia. Są, mają też w, za, w, zarząd, w zarządzie no, samorząd, prawda? Czyli samorząd się o tyle dobrze rządzi, o ile ma tych no, dobrych, dobrych gospodarzy, dobrych przedstawicieli i oni dają przykład. Dziś posadziliśmy drzewka w ogrodzie Elizy Orzeszkowej przy starostwie w Drawsku Pomorskim. Brali udział samorządowcy, przedstawiciele Powiatu, Rady Powiatu, radni. Bardzo się cieszymy, bo ten przykład idzie z góry, czyli daje nam to też taką, taką powiedzmy, taki sygnał, że, że samorządowcy są uwrażliwieni na kwestie, powiedzmy, przyrodnicze związane z naturą, z lasami. My chcemy jeszcze bardziej uwrażliwiać. A co za tym idzie, no jeśli samorządowcy, prawda, którzy korzystają często z lasu, bo przecież udostępniamy też drogi do różnego rodzaju prac, czy do przejazdów dla samorządu, dla powiatu, dla gminy, ale wspólnie razem z gminą, z powiatem czy z samorządami prowadzimy różnego rodzaju inwestycje drogowe, naprawę dróg czy budowę dróg, robimy wiaty, miejsca postojowe, prawda? I to robimy też często wspólnie właśnie z samorządami. Więc dziś pokazywaliśmy tą stronę taką przyrodniczą, że nie tylko te inwestycje drogowe, te inwestycje infrastrukturalne, na które przeznaczamy środki dosyć spore, ale także właśnie ta strona taka już czysto przyrodnicza, która ma za zadanie uświadamiać, jak ważnym jest dla nas to środowisko, naturalne środowisko leśne.